W głębi pradawnego lasu, gdzie poranne mgły tańczyły wśród drzew, mieszkał mały lisek o imieniu Rufus. Rufus był wyjątkowy. Jego ogon był dłuższy i bardziej puszysty niż jakiegokolwiek innego lisa w okolicy. Jednak zamiast cieszyć się tą wyjątkowością, Rufus czuł, że jego ogon jest nieporęczny i nieproporcjonalny do reszty ciała. Młode lisy często śmiały się z niego na polanie, krzycząc: Rufus, ogon jak miotła. To sprawiało, że Rufus chciał być taki jak reszta. Pewnego dnia, smutny i niezadowolony ze swojego ogona, Rufus postanowił: muszę się go pozbyć. Opuścił więc swoją norę, kierując się ścieżką przez las. Szedł i szedł, aż doszedł do miejsca, gdzie drzewa były tak wysokie, że mało co przepuszczały światło. To musi być gdzieś tutaj, myślał, wiedząc, że gdzieś w pobliżu mieszka mądra sowa. Rozmyślając o swoim planie, zatrzymał się i spojrzał w niebo. Tam, na jednej z najstarszych gałęzi siedziała ona, stara sowa Selena. Jej pióra lśniły srebrem, a wielkie oczy błyszczały mądrością. Cześć, Rufusie. Co sprowadza cię w te strony tak wcześnie? Zapytała Selena swoim ciepłym, łagodnym głosem. Och, Seleno, mam taki problem. Mój ogon jest zbyt duży. Inne lisy się z niego śmieją i ja już tego nie wytrzymam. Rufus opuścił głowę, wpatrując się w swoje łapy. Sowa zamyśliła się, po czym odparła. Chodź, opowiedz mi więcej. Może znajdziemy rozwiązanie razem. Czasami to, czego się wstydzimy, może okazać się błogosławieństwem. Rufus poczuł, że serdeczne słowa Seleny rozgrzewają jego serce trochę bardziej niż promienie słońca o poranku. I tak zaczęła się ich rozmowa. Rufus opisał swoje zmagania, a Selena słuchała uważnie, kiwając głową ze zrozumieniem. Rufusie, powiedziała nagle, czy chciałbyś zobaczyć, co twój ogon może zrobić? Lisek spojrzał z niedowierzaniem. Mój ogon. Robić? O czym mówisz, Seleno? Zapytał niepewny, co sowa ma na myśli. Zdradzę ci tajemnicę lasu, odpowiedziała Selena. Twój ogon to dar, który możesz dopiero odkryć. Bądźmy cierpliwi i zobaczmy, co się stanie. Rufus pokiwał głową, gotowy, choć trochę zaniepokojony, by odkryć coś nowego. I choć zaczynał trochę więcej rozumieć, wciąż nie wiedział, co to wszystko miało oznaczać.
Selena rozłożyła skrzydła, zapraszając Rufusa do towarzyszenia jej przy dalszej wyprawie. Lisek, choć pełen obaw, poczuł się lepiej. Czekało go coś nieoczekiwanego, lecz w obecności mądrej sowy czuł, że może się udać. Ruszyli więc razem, zostawiając za sobą cień starych drzew i zagłębiając się w tajemniczą część lasu. Słońce zaczęło rozświetlać ich drogę, a Rufus czuł, że może coś wewnątrz niego zaczyna powoli się zmieniać. Rufus i Selena przemierzali leśne ścieżki, a wokół nich budziła się przyroda. Ptaki śpiewały swoje poranne melodie, a wiatr szumiał delikatnie między liśćmi. Rufus spoglądał na swego przewodnika z mieszanką ciekawości i niepewności. Sowa przemówiła. Zanim znajdziemy odpowiedź na twój problem, musisz nauczyć się postrzegać rzeczywistość z różnych punktów widzenia. Świat jest pełen niespodzianek, jeśli potrafisz tylko otworzyć na nie oczy. Dotarli do miejsca, gdzie mały strumyk przecinał polanę. Selena zatrzymała się i wskazała na zwalone drzewo, które utworzyło niestabilny most nad wodą. Czy widzisz ten most? Przypomina mi o rzeczach, które nie są takie proste, jak się wydają, powiedziała. Rufus przytaknął, patrząc na drzewo, a potem na swoją przewodniczkę. Selena, odskrzydlając się na bok, spojrzała na niego wyczekująco. Rufusie, pokaż mi, co twój ogon potrafi, zasugerowała. Lisek, nie do końca pewien, co ma na myśli, podszedł nieco bliżej do mostu z butwiejącego drewna. Przesuwał swym długim, puszystym ogonem po jego powierzchni, czując każdą nierówność. Chodź za mną, odezwała się sowa, skradając się spokojnie i uważnie. Och, zawołał Rufus z zachwytem, gdy zrozumiał, jak jego ogon wyczuwał najmniejsze drgania i nierówności drzewa, pomagając mu stawiać pewne kroki. Razem przeszli na drugą stronę strumienia, a Rufus poczuł się pewniej, z lekko bijącym sercem. Twój ogon pomógł nam przejść bezpiecznie przez most, powiedziała sowa z uśmiechem. Czy dostrzegasz już, co widzę? Myślę, że tak, odpowiedział Rufus nieco niepewnie, jednocześnie bardziej zaintrygowany. Kontynuując wędrówkę, dotarli do wzgórza, gdzie wiatr wiał silniej. Selena zatrzymała się i obróciła do Rufusa.
Tutaj możemy poczuć moc wiatrów. Spróbuj stanąć w tym miejscu i pozwól ogonowi robić swoje, zaproponowała. Rufus stanął na wzgórzu, a jego ogon zaczął się poruszać we wszystkich kierunkach, niemal jak wielki płaszcz osłaniający go przed zimnymi podmuchami. To dziwne uczucie, ale też przyjemne, pomyślał Rufus, zaskoczony, jak dobrze mu to robi. Sowa z błyskiem w oku spojrzała na Rufusa i rzekła: Widzisz, czasem musimy odkryć, co mamy, aby zrozumieć, jak bardzo to było nam potrzebne. Rufus z iskierkami nowej nadziei w sercu był gotów dowiedzieć się jeszcze więcej. Czas spędzony z Seleną, pełnym odkryć i nowych doznań, sprawił, że zaczął inaczej patrzeć na swój ogon. Zrozumiał, że wady, które wcześniej wprawiały go w smutek, mogą być cennymi darami, jeśli tylko nauczy się z nich korzystać. Z każdym kolejnym krokiem czuł coraz mniej ciężaru w sercu, tak jakby jego ogon zaczął funkcjonować jak część snu o sobie samym. Rufus poczuł się pewniejszy niż kiedykolwiek wcześniej, a jego serce wypełniała nowa siła. Razem z Seleną dotarli na rozległą polanę, gdzie zatrzymali się otoczeni ciepłym światłem popołudniowego słońca. Selena obróciła się do Rufusa, bijąc skrzydłami, by zwrócić jego uwagę. Rufusie, doświadczyłeś już, jak twój ogon może pomóc w różnych sytuacjach. Ale teraz nadszedł czas, aby zrozumieć coś jeszcze ważniejszego. Mówiła Selena, a Rufus słuchał jej z niecierpliwością i zrozumieniem. Czasami rzeczy, które odbieramy jako nasze wady, mogą być kluczowe dla odkrywania tego, kim naprawdę jesteśmy i co możemy ofiarować innym, kontynuowała Selena z mądrością w głosie. Twój ogon, tak wyjątkowy i piękny, jest częścią ciebie, która może cię prowadzić do odnalezienia twojej drogi. Rufus zrozumiał, że wkroczył na nową ścieżkę. Zaczął dostrzegać, jak jego ogon jest częścią jego osobowości, dodając mu siły i pewności siebie. Selena wskazała mu drogę powrotną do polany, gdzie inne lisy spędzały czas na zabawie. Gdy wrócił do swojego klanu, Rufus czuł, że porusza się z nową lekkością i pewnością siebie. Młodsze lisy zwróciły uwagę na jego zmianę. Jeden z nich zawołał: Rufus, czy opowiesz nam, gdzie byłeś i czego się nauczyłeś?
Rufus uśmiechnął się, odczuwając w sercu przypływ radości. Oczywiście, odpowiedział beztrosko. Chętnie podzielę się z wami tym, co odkryłem. Usiadł pośród nich, a jego ogon rozkładał się wokół jak przytulna poduszka. Lisek rozpoczął swoją opowieść, ucząc młodsze lisy, jak spojrzenie na siebie z innej perspektywy może otworzyć drzwi do nowych możliwości. Opowiadał, jak stara sowa Selena pomogła mu dostrzec znaczenie wyjątkowej cechy, z której wcześniej był niezadowolony. Każdy z nas ma coś, co czyni nas wyjątkowymi, dodał, i musimy nauczyć się to doceniać, bo to czyni nas naprawdę pięknymi. Inne lisy słuchały Rufusa z uwagą, czerpiąc inspirację z jego słów. Rufus zrozumiał, że nawet najmniejsze różnice mogą być przyczyną radości i dumy. Dzięki swojej nowej perspektywie stał się wzorem do naśladowania, a jego opowieści przekazywały mądrość i inspirację kolejnym pokoleniom. I tak Rufus, lisek z ogonem jak żadne inne, nauczył się, że prawdziwe piękno pochodzi z akceptacji siebie, takim jakim jesteśmy. Czuł się teraz bardziej zintegrowany ze swoim synonimem, gotowy przyjąć każdą nową niespodziankę świata, tak jak powiew wiatru na wzgórzu, z otwartym sercem i ogonem rozpostartym niczym skrzydła na wietrze. Żył w harmonii z lasem, który znał i cieszył się będąc sobą, lisem z długim, puszystym ogonem, pełnym przygód i możliwości.
Jeśli podobało Ci się to opowiadanie, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.